Hej, dzień dobry, witam was bardzo gorąco z tej strony matrunerito.pl i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku postanowiłem sobie poprzechodzić różnego typu parkurencje. Moi drodzy, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, pamiętajcie o subskrypcji, ponieważ dzisiaj będziemy przechodzić małe parkurki, takie różne przejścia, więc słuchajcie, mamy tu parkur, jakieś labirynty, więc sprawdzimy, co tu jest grane. Ej! Ej, to ja mam diamentową zbrojkę, świetnie, dobra, nakładamy na siebie. Moi drodzy, zostawmy pod tym odcinkiem 2000 łapek w górę. Myślę, że będzie więcej takich różnego typu mapek, bo naprawdę mi się to wkręciło, a wam pokażę naprawdę skillencje takie, że szok. Słuchajcie, dobra, to co, zaczynamy? Ojejku, coś mi z myszką się stało. Dobra, zaczynamy pierwszy parkour. Dobra, let's do this. Okej, mamy parkurek do zrobienia, zobaczcie, że on tutaj jest do ogarnięcia. Tam jest checkpoint, dobra, myślałem, bo co to jest, ale tu pewnie woda jest. Okej, okej, dobra, wskakujemy, słuchajcie, parkour myślę, że będzie całkiem fajny do zrobienia. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Co to jest? Czasówka? Easy. Czasówka easy, dobra, mam nadzieję, że mi się uda. Wow, udało się, świetnie. Dobra, okej, mam checkpoint, najsik. Dobra, jak teraz spadę, to mogę do wody wskoczyć, więc ogólnie to jest o tyle fajnie. Dobra, endrody. Endrody są ciężkie, bo słuchajcie, one są na jedną, tak jakby na dwie krateczki, więc... O, Lipton, Lipton, okej, dobra. I teraz słuchajcie, żeby nie zwalić tego, muszę się skupić. I damy radę. Jest! Okej, okej, jest. Checkpoint, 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 checkpoint. Jest, mamy checkpoincika, świetnie. Dobra, więc słuchajcie, jesteśmy coraz, coraz bliżej, bo gdzie jest koniec? Tu idziemy, tu. Co, na przyciskach skakanie? O lol, dobra. No to będzie ciekawe. Patrzcie, tam są jakieś koniki w ogóle. Endrody, najsik, dobra, przeskakujemy teraz tutaj. Jest, nice, udało się, teraz będzie ciężko. Wow, patrzcie na to, udało mi się. Dajcie mi proszę jakiegoś checkpoincika tutaj szybko. Dobra, czasówka. Jak wygląda czasówka medium? Na 3. Dobra, okej, okej. O, najsik, dobra, teraz tylko żeby nie spać, słuchajcie, bo to jest coś nade mną. Teraz na główkach, dobra, na główkach będzie całkiem spoko, mam taką nadzieję. Dobra, cyk, jest! Idzie, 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 idzie jakoś. Dobra, teraz tu, proszę, błagam. Nie spadnij, najsik! Ej, o kurczę, ale mi idzie, dobra, najsik. Żeby nie zwalić tylko na sam koniec. Błagam, jestem tak daleko, że normalnie bym się wkurzył chyba, że... Nie, co? Nie wierzę. Słuchajcie, już byłem tam, tam już byłem, przeskoczyć tylko tu i checkpoint.
Ja cię. Gdzie jest teraz mój checkpoincik? Halo? Proszę państwa, checkpoincik był tu, aż tutaj? No dobra, spróbujemy jeszcze raz to zrobić. Jak nie, to małe cięcie zrobię. Okej, okej, okej. Dobra, robimy to na faście. Okej. Teraz tutaj, teraz tutaj. Nice. Idzie mi ten parkour jak ta la la. La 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 la. Tra la la la. Tra la la la. Nie! Co tam było? Ej, słuchajcie, to coś podejrzanego. Dobra, jeszcze raz. Dobra, jestem tutaj, tylko żeby tego nie zwalić, błagam. Dobra, jest, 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 jest. Checkpoincik mamy, słuchajcie. Tip, skacz po guzikach. Dobra, ja wiem, że po guzikach się domyśliłem. A, po guzikach, no to luzik. Dobra, damy radę jakoś, słuchajcie. Ciśniemy na guziki, bo tu pewnie są barier bloki. Dobra. I zobaczcie teraz na to. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Ostatni parkurencjusz. I tutaj, i tutaj. Dobra, błagam was, czasówka hard. Ostatnia chyba rzecz, bo tam już widzę płytkę naciskową. No dobra, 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 damy radę, damy radę. Czekajcie, sprawdzimy, jak to wygląda. Tak, raz, dwa, trzy. Powinno się udać. Ok. Nie! Nie! Nie wierzę w to. Słuchajcie, ja spadłem. Dobra, lecimy jeszcze raz. Dobra, nieważne. Nie było tematu. Ciśniemy jeszcze raz. Jeszcze raz. Ostatni raz. Cyk, cyk. I lecimy ostatni raz, zobaczymy, jak to będzie szło. Dobra, na spokojnie musimy to zrobić. Cyk, cyk. Nie! Dobra, zobaczmy, jak to wygląda ostatni raz i lecimy. Udało się! Udało! Dobra, nie nagrałem tego, bo zrobiłem to na cięciu, bo kurczę, słuchajcie, zeszło mi to chyba na tym, żeby tutaj z powrotem wskoczyć tu, później na tych guzikach i tutaj. Tam powinien być checkpoint i to taki jakiś zapisywalny, że od razu robić, bo to był kozackie, ciężkie, słuchajcie. Dobra, przechodzimy. Odblokowano poziom labiryncjusz. Dobra, lecimy na labiryncie. Dobra, F5, odpalamy i lecimy. Czy widać cokolwiek? A, słuchajcie, a ja mam w ogóle mapkę, nie wiem, czy widzicie. Gdzie ja mam w ogóle dojść? Czy ja mam dojść gdzieś tutaj? O, tu, tu, o, jakby w tym miejscu, patrzcie, tu i tam. Dobra, lecimy, słuchajcie, zobaczymy, czy się uda cokolwiek ogarnąć. Labirynt ogólnie nie jest aż taki ciężki. Nie jest aż taką ciężką rzeczą. Słuchajcie, ja będę szedł po lewej stronie cały czas. Lewej strony się trzymał, to jest... No i doszliśmy, słuchajcie, no nie wiem, co mam powiedzieć. Replika. Replika? Dobra, replication. Dobra, ciśniemy. Zobaczmy, co to będzie za replika. Okej, patrzcie, że tutaj musimy zrobić jakieś czarne coś. Dobra, domyślam się, że to musi być to samo, co jest tutaj. Dobrze. Dalej, pyk, tu.
Sprawdźmy zielony kawałeczek. Tutaj i tutaj i tutaj mamy. Dobra, czyli nie jest aż tak ciężko. Dobra, tutaj będzie chyba do tego miejsca. Tutaj musi być coś takiego. O. Dobra, tutaj o. I jeszcze jeden kawałeczek. I tu, i tu. Dobra. Kolejna rzecz. Niebieskie to i to. Przechodzimy dalej tutaj do zielonego. Tutaj musi być brązowy. Trzy kawałki. Raz, dwa, trzy. Przechodzimy do zielonego jasnego. Okej, a tutaj akurat nie powinno tego być. Dobrze. I na sam koniec będziemy musieli zrobić słoneczko. Raz, dwa, raz. Świetnie. I tylko wypełnić to niebieskim chyba, tak mi się wydaje. Dobra. Tutaj, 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 tutaj. Ej, wydaje mi się, że nie było aż takie ciężkie. Daliśmy radę i zobaczcie, że chyba jest identiko. Dobra, to co, lecimy? Czekaj, jak skończysz, to kliknij. A jakbym nie skończył, czy bym kliknął? Ej, czy bym dał radę? Pewnie tak, bo tutaj z mechanizmami by było ciężko. Dobra, znajdź guzik. Okej, kolejny poziom, znajdź guzik. Słuchajcie, musimy szukać guzików. Ja podejrzewam, że na ziemi, bo w drzewie to ciężko ukryć. Command bloki. No ale sprawdźmy, czy tutaj coś jest. O! Jest! Patrzcie, cyk! To nie ten przycisk? Oszaleliście? A tu? Tu nie ma. A pod tym drzewkiem? Kurde. Ej, nie ma przycisków? Dziwne. Mega, mega dziwne. Dobra, sprawdźmy jeszcze to dokładniej. Jest! To nie ten przycisk, halo! Gdzie jest przycisk mój prawidłowy, jedyny? Dobra, tu jest jakieś przejście. Okej, jest domek pod łóżkiem. To nie ten przycisk, dobra, kurczę, ale mnie trolują. O! Jest! Brawo, to ten przycisk. Znajdź przycisk 2 na 2. Dobrze, czyli przycisk ma mieć wymiary 2 na 2. 2 na 2 kratki, tak? Dobra, to obejdźmy sobie tutaj. Czy tu gdzieś jest? Tu jest w ogóle furtka jakaś? Jest furtka, więc możemy sobie wejść. Może chlebka weźmiemy sobie. O, co to jest? Tu jest coś. To nie ten przycisk. Halo, ale mnie trolują. O, dobra, w taki sposób możemy sobie pszenicę zebrać. Będziemy mieli chlebek. No i gitara, dobra, czy gdzieś jest przycisk drugi? W tamtym iglu był, to może w tym domku. Gdzieś. O.
Czy to jest przycisk? Tak jest! Dobra, ej, słuchajcie, poziom 5 został odblokowany. Czyli znajdź guzik, mamy zrobiony. Wykop obsydian, dobra, słuchajcie, wykop obsydian. No to co, lecimy z wykopywaniem obsydianu. Jeden obsydian? 1 na 1 mam wykopać? Dobra, to słuchajcie, no to będzie zabawa. Ja uwielbiam to robić. Czyli co, robimy crafting. Musimy mieć takiego małego speedruna musimy odwalić tutaj, nie? Więc to i jeszcze jedno drewienko weźmiemy ze sobą. No i nie wiem, po co mi tutaj jeden tor, ale dobra, połóżmy. Weźmiemy sobie tak, postawimy crafting tutaj w tym miejscu, zróbmy kilka badyli, od razu kilofek, ten, od razu kilof, drewniany, zaraz robimy od razu kamienny, żeby to wszystko ładnie się przepaliło szybciutko, dobra, bo to będzie naprawdę szybki strzał, patrz, raz, dwa, trzy i pewnie po drugiej stronie są diamenty i gdzieś węgiel albo drewno. Dobra, mamy tutaj diaksy i akurat 3, spoko. Czyli musimy tak, wydobyć jeszcze 4 kawałki, żeby zrobić sobie piecyk i tu już z piecykiem będzie gitarka, nie? Dobra, czyli tak, piecol, piecol, cyk, cyk, dobra. Wrzucamy od razu tutaj węgiel, czyli żelazo oraz drewienko, niech się przepala ładnie. Niech się przepala z patykami i... A nie, z patyków dwa patyki muszę wziąć ze sobą, dobra, bo będzie trzeba zrobić diamentowy kilof. W sumie możemy więcej tutaj drewna wykopać, bo jeszcze diamentowy kilof przed nami. Jeszcze diamentowy kilofek przed nami. Dobra, tam się ładnie przepala, więc wrzućmy trochę desek. Dobra, żeby nie zagasło nam w piecu. I dobra, i mamy to. I ostatni cyk mamy. Dobra, robimy teraz żelazny. Żelazny i raz, dwa. Pierwsze diamenty na tym świecie, yeah! Dobra, najsik. Co teraz? Czyli patyki ja już wykorzystałem, więc zróbmy tak, kilofek. No i słuchajcie, mamy to zrobione, więc musimy rozwalić jeden obsydian, tylko nie wiem który, czy to ten? Dobra, poczekajmy, poczekajmy, zobaczymy. Trochę długo się ten obsydian będzie kopał, bo to jest bardzo, bardzo twarda skała. Okej, czy coś tam jest? No nie, no co to jest napisane? Halo, wykop obsydian, 1 na 1 mam wykopać. A nie 2 na 1. No i co teraz? Lecimy z koksem, dobra, kopiemy to. Kopiemy. Poczekajmy chwileczkę. Dobra, mamy i tu jest przycisk, patrzcie. O, tu nie można wyskoczyć, halo. Dobra. Odblokowano poziom 6, więc moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeśli chcecie zobaczyć więcej z tej mapki, bo to jest mapka polskiego autorstwa, więc postaram się wrzucić linka, jeśli byście chcieli przejść. Więc moi drodzy, dzięki za uwagę, do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!